Ty druha we mnie masz, ty druha we mnie masz. Kiedy szukasz, gdzie twój kąt, a przytulny dom jest wiele mil stąd. Nie zapomnij, bo popełnisz błąd, że ty druha we mnie masz.
Dzień dobry, witamy dwudziestego drugiego sierpnia dwa tysiące dwudziestego piątego. Chciałoby się powiedzieć, niechaj rzuci pierwszy kamieniem ten, kto nie zna piosenki Tolerancja pana Sojki. Ja to będę mówił pan Sojka, no taki dla mnie, dla mnie był pan i tyle. Z klasą pan, o, bez, bez jakiegoś poklasku, bez gwiazdorzenia i to jest piękne. A nie to, co dzisiaj widać. Stoi młoda laska, gołe nogi, gołe tyłki, dwudziestu tańcerzy. Kiedyś tak jak występowała pani Santor, czy pani Jarocka, czy inne tego typu gwiazdy, chodziło o śpiew, a nie o cyrk. I taka prawda jest, że gdyby nie było tych tańcerzy, abyśmy się skupili na utworze, na jakimś zacnym utworze, a nie byle czym, to by nie były takie drogie bilety na tych wszystkich festiwalach. No, ale niestety, pompa musi kosztować. No i przecież bankieciki na zapleczach. Ale wracając do pana Sojki, no to akurat rok temu wziąłem gitarę, ja tak jakoś, no nie, nie mój gust, nie, nie, to nie moja muzyka była. Natomiast dojrzałem dopiero rok temu, żeby pierwszy raz na gitarze sobie Tolerancję grać. Właśnie akurat ten utwór. No i z czego jeszcze znam pana Sojkę? Kiedyś akurat audycja radiowa była fajna. Zresztą bardzo fajnie mówił to, że ja nie słuchałem muzyki akurat jego twórczości, ale miał dużo mądrego do powiedzenia. I pokazywali jakiś, puszczali fragment koncertu, gdzie zapomniał tekstu piosenki. To było fajowe, on to z uśmiechem mówił. A jak zaśpiewał? Śpiewał właśnie, ja nie pamiętam, ale chyba to nie była Tolerancja, tylko jakiś inny utwór i śpiewał la la la, zapomniałem tekstu <laughs> i za chwilę dalej. <laughs> To było urocze. No, trochę mnie zagiął wiek pana Sojki, myślałem, że był nieco starszy. Jak to wszystko widzicie, dlatego trzeba żyć. My chcemy jeździć i jeździmy, bo nie znamy dnia ani godziny. Tak to właśnie jest. No to akurat oglądaliśmy początek Sopotu, a potem przełączyliśmy właśnie przed dwudziestą, no wiele przed dwudziestą trzecią, gdzieś tam dwudziesta druga ileś, dziesiąt, bo chcieliśmy sobie Bareję obejrzeć i alternatywy.
I później jeszcze spojrzałem na jakiś tabloid gdzieś tam na Facebooku i wiecie, te chwytliwe, te clickbaitowe takie, to już mam dosyć tych tytułów, że tam wielki gwiazdor albo jakiś tam legenda, wielki muzyk zmarł, nie? Bo tak jest często, a klikasz, a to ktoś tam w Hondurasie, gdzieś tam w Indiach, gdzieś tam w Pakistanie, jakiś wielki muzyk, którego w ogóle nie znamy. I gdybym kliknął, to już bym wiedział w nocy. Ale miałem się widocznie dowiedzieć o siódmej rano. No i no smutno, no co zrobić? No to, to nic nie zrobisz. No, po prostu można pięknie wspominać i, i, i właśnie na, posługując się tymi piosenkami i tym, co miał autor do powiedzenia, można tak żyć, wzorować się, no. Wzorować się, czy pobierać pewne wzorce. Nie zawsze musimy się z, ze wszystkim zgadzać. No dobrze, dość smutnych rzeczy. Dzisiaj jest piątek? No właśnie. Więc dobrej, dobrej soboty, dobrego piątku, a nawet niedzieli. Hej!